Dzień, słoneczne dni, o, nawet w tłumie w samym środku miasta. Ty, po prostu ty. Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze, popatrz. O, popatrz. Szerokimi ulicami niosą szczęście zakochani, popatrz. O, popatrz. Wiatr porywa ich spojrzenia, biegnie światłem smugę cienia, popatrz. O, popatrz. Łączy serca, wiąże dłonie, może nam zawróci w głowie też. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze, popatrz. O, popatrz. Szerokimi ulicami niosą szczęście zakochani, popatrz. O, popatrz. Wiatr porywa ich spojrzenia, biegnie światem smugę cienia, popatrz. O, popatrz. Łączy serca, wiąże dłonie, może nam zawróci w głowie też. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze, popatrz. Mojżesz tańczy! Popatrz! Szerokimi ulicami niosą szczęście zakochani. Popatrz! O, popatrz! Wiatr porywa ich spojrzenia, biegnie światłem smugę cienia. Popatrz! O, popatrz! Łączy serca, wiąże dłonie, może nam zawróci w głowie też.
Mojżesz, laska ci wypadła!
Słuchajcie, Mojżesz ma nową laskę. Trzeba pogratulować.
Laska do mnie!
Nadeszło.
Jakąś choreografię moglibyśmy
Ko, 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 złota spoko, śpiew nasz leci wysoko, wszyscy Razem zaśpiewajmy, do Maryi grajmy. Koko, koko, złota spoko, śpiew nasz leci hen wysoko. Wszyscy razem zaśpiewajmy, do Maryi grajmy. Nasza grupa złota jedzie sobie żwawo, pozdrawiając ludzi na lewo i prawo. Pozdrawiając wszystkich na lewo i prawo. Klaszczemy! Hej! Koko, koko, złota spoko, śpiew nasz leci hen wysoko. Wszyscy razem zaśpiewajmy, do Maryi gnajmy. Koko, koko, złota spoko, śpiew nasz leci hen wysoko. Wszyscy razem zaśpiewajmy, do Maryi gnajmy. Nasza grupa złota sobie żwawo, pozdrawiając wszystkich na lewo i prawo. Pozdrawiając wszystkich na lewo i prawo. Wszyscy! Hej! Koko, koko, złota spoko, śpiew nasz leci hen wysoko. Wszyscy razem zaśpiewajmy, do Maryi gnajmy. Koko, koko, złota spoko, śpiew nasz leci hen wysoko. Wszyscy razem zaśpiewajmy, do Maryi gnajmy. Koko, koko, złota spoko, śpiew nasz leci hen wysoko. Wszyscy razem zaśpiewajmy, do Maryi gnajmy. Koko, koko, złota spoko, śpiew nasz leci hen wysoko. Wszyscy razem zaśpiewajmy, do Maryi grajmy.
Siostra z błękitnym już się nauczyła. Teraz już za złote. Przepraszam.
Póki co przezroczysty. Nie mam tożsamości.
Ze specjalną dedykacją naszego brata biało-niebieskiego.
Ale nie, rozumiem też była przynajmniej raz. Ten. Śpiewaj do
Było życie, dopóki ty nie pojawiłeś się wtedy mi. To prawda. Obudzić chcę się wreszcie.
To same pobożne
Nie jestem pewna, czy
Taką teologię.
Miłość! Było życie,
Ty, Panie Jezu.
dopóki ty nie pojawiłeś się wtedy.
Błogosławcie Pana, wszystkie ludy ziemi, chwalcie Go i wysławiajcie na wieki. Błogosławcie Pana, wszystkie ludy ziemi, chwalcie Go i wysławiajcie na wieki. Błogosławcie Pana, wszystkie ludy ziemi, chwalcie Go i wysławiajcie na wieki. Chcę błogosławić Pana w każdym czasie, na ustach moich zawsze Jego chwała. Dusza moja będzie się chlubiła w Panu, niech słyszą pokorni i niech się weselą. Ram, pam, pam, pam. Błogosławcie Pana, wszystkie ludy ziemi, chwalcie Go i wysławiajcie na wieki. Błogosławcie Pana, wszystkie ludy ziemi, chwalcie Go i wysławiajcie na wieki.
Panie kamerzysto, u fryzjera nie byłam. Pozdrawiam. Rozstępują się.
Kłaniajmy czoło, kłaniajmy czoło Panu naszemu. O, co jest dalej?
Co jest dalej? Jest za złoto. Pierwszy dzień świąt! Po Wigilii!
Triumfy Króla Niebieskiego wstąpiły z nieba wysokiego, pobudziły pasterzów do byku swego stróżów.
Śpiewaniem, śpiewaniem, śpiewaniem.
Uwaga, auto.
Jest jeszcze drugi dzień świąt!
Inna wersja. Gdy się
Rodzi i na świat przychodzi. Ciemna noc świat znosi, promieni swej drogi. Aniołowie się
No, że można opłatek.
A dzisiaj zmartwychwstanie jest też.
Gloria, Gloria in excelsis Deo. Aniołowie się radują od niebios wyższe. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Pani tak śnieg?
A teraz?
A teraz chudniemy przez następne 2 tygodnie, bo nie możemy się zmieścić w spódniczki i spodnie.
Co dalej?
Ja. Wielki Post.
A, nie, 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 nie.
Nowy rok bierze
A później ino jest kolenda! Czyli wszyscy ministranci przez 200 mieszkań śpiewają. Przymierzali nowe swoje pasterze.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
No i jeszcze jest Sylwester.
Potem, ale nie, a jeśli chodzi o kolendę, to ja mogę taką jedną anegdotkę podać. Podam anegdotkę, nie powiem, kto to był dokładnie.
Nie powiemy, że to był Filip Czop.
Nie powiem, że to był Filip Czop, ale gdy Filip Czop był małym ministrantem, słucha, nie.
No.
No, bo gdy Filip Czop był małym ministrantem, Przez jakieś 50 mieszkań starsi ministranci wysyłali go, żeby pukał i pytał oczywiście, szczęść Boże, czy przyjął pasok księdza.
Ale to świadectwo.
No i jak to bywa podczas takiego długiego chodzenia, Filipowi, naszemu małemu Filipowi zachciało się kupy. No i Filip...
Powiedz ładnie, że krecika chciał wypuścić.
No i Filip biedny pyta starszych ministrantów, co ma zrobić. A oni go podpuścili i powiedzieli, że no jak się spytasz, no to spytaj, czy możesz skorzystać z toalety. No i biedny Filip puka, otwierają się drzwi, mówię, szczęść Boże, przyjął państwo księdza. Państwo mówią, tak, a mogę kupę?
Co na Sylwestra się najczęściej śpiewa?
Zaczynam śpiewać.
Proszę, zaśpiewaj.
Ludzie nagrywali! Nowy god. Часто гарцы сжигается свети в каждом доме и каждом окне. Это пришел югать на ветер. Путь на улицу гужется ветер, цекажу анецу баю ко мне. Звончицом праздничный ветер. Новый, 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 Новый год. Штринный стенец помним, новый, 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 Новый год. Bywa год запомним, новый, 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 Новый год. Не жалейте свете, новый, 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 Новый год. Новый год не ветер.
Champs-Élysées, au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Je me baladais sur l'avenue, le cœur ouvert à l'inconnu. J'avais envie de dire bonjour à n'importe qui, n'importe qui, c'est plus quoi, je te dis n'importe quoi. Je ferai aux Champs-Élysées.
O, Intermarché! O, Intermarché!
Au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées.
Pierwszy nie mówię ci.
Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, przestań wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona. Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, skończ już wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona.